Orędzie dwieście czterdzieste szóste. Blumenfeld, Niemcy, trzydziestego maja tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku. Uroczystość zesłania Ducha Świętego. Godzina Ducha Świętego. W wieczerniku mojego niepokalanego serca przygotujcie się na przyjęcie ognia miłości Ducha Świętego, który doprowadzi mój Kościół do przeżycia radosnej chwili Pięćdziesiątnicy i odnowi oblicze całej ziemi. To jest Jego godzina, to godzina Ducha Świętego, który jest wam coraz obficiej udzielany przez Ojca dzięki Jezusowi, jako znak miłosiernej miłości Boga pragnącego zbawić ludzkość. Przez ogień Ducha Miłości zostanie wkrótce dopełnione dzieło wielkiego oczyszczenia. Kościół, jęcząc, oczekuje Jego miłosiernego dzieła oczyszczenia. Przez wewnętrzne cierpienia, przez doświadczenia, które odnawiają krwawe godziny męki przeżytej przez mojego Syna Jezusa, Kościół zostanie doprowadzony do swej boskiej wspaniałości. Zostanie uzdrowiona jego rana błędu, który jak ukryty rak rozszerza się i zagraża depozytowi prawdy. Dozna oczyszczenia z trądu grzechu zaciemniającego jego świętość. Oczyszczony zostanie ze wszystkich elementów ludzkich oddalających go od ducha Ewangelii. Zostanie pozbawiony dóbr ziemskich i oczyszczony z licznych środków doczesnej potęgi, aby stać się ponownie ubogim i pokornym, prostym i czystym. Zostanie na nowo ukrzyżowany w swoich pasterzach i w swojej owczarni, aby dać doskonałe świadectwo Ewangelii Jezusa. Również cały świat zostanie oczyszczony mocą ognia i krwi. Ludzkość ponownie zacznie uwielbiać Ojca przez Jezusa, który wreszcie ustanowi swoje królestwo pośród was. Jest to zatem godzina Ducha Świętego, który przyjdzie do was w swej pełni. Nastąpi tryumf niepokalanego serca Maryi, jego umiłowanej oblubienicy.